Proszę Państwa, bo jest jeszcze możliwość podyskutowania, bo przed siedemnastą musimy to opuścić, bo tu przyjdą plastycy malować. Także bardzo proszę, kto by chciał zadać pytania, bo już ekspertów to prawie nie ma, nie? No ale jest pan Krzysztof, ja mogę też odpowiadać. Pani Elo, Ewo, Pani Ewo, może pani też będzie tu uprzejma, bo pani wystąpiła jak ekspert, jak ekspert. Może pani będzie odpowiadała, jak będą chętni, albo dyskusja, wypowiedzi, po prostu, albo wypowiedzi.
Może ja tu z boczku siedźcie dwaj, dwa.
Jeśli ktoś chce zadać pytanie, albo w formie dyskusji się wypowiedzieć, to bardzo proszę. Proszę.
Czyli do mikrofonu, tak?
Tak, to y, tu jeszcze skieruję na pana ten mikrofon.
Dobrze. No tak.
Bo ja bym jeszcze prosiła, żeby Krzysztof Tytko przedstawił rozwiązania, żeby...
No właśnie to chciałem, to chciałem, yy, tak, mamy już wiedzę i teraz yy, pytanie jest, bo z tego co yy, panowie tutaj się wypowiadali, no to były jakieś działania yy, robione, ale niestety nie przynoszą efektów.
Dobrze. No.
I teraz trzeba by było się moim zdaniem zastanowić, jak tę wiedzę wykorzystać i przerodzić w czyn, żeby były jakieś z tego dla Polski, dla nas wszystkich korzyści, prawda?
To jeszcze raz. W tej sytuacji, no to mówiłem, może to byłem nieprecyzyjny, ale ponieważ wydatki finansów publicznych idą na inwestycje, które nie mają żadnej pozytywnej stopy zwrotu, które tylko obciążają budżet państwa, więc nasza decyzja jest taka: zatrzymać dalszy rozwój finansowania O Z E ze środków publicznych, dopóki nie zostaną dopracowane efektywne i komercyjne magazyny energii. O Z E się sprawdzi, jeśli te nadwyżki podczas dużego nasłonecznienia i podczas dużych wiatrów nie będą spożytkowane na bieżącej w krajowym systemie energetycznym, wtedy je można skierować na elektrolizę wody i magazynować w odpowiednich urządzeniach, ale na dzień dzisiejszy elektroliza jest bardzo droga i magazyny nie mogą pomieścić takiej ilości energii, bo nie mają takiej pojemności. To jest jedna sprawa. Trzeba przekonać rząd, ażeby odszedł od Odszedł od promowania budowy elektrowni jądrowej. Taka dzisiaj elektrownia jądrowa, jeden gigawat kosztuje już na dzień dzisiejszy około pięćdziesiąt miliardów, pięćdziesiąt miliardów, czterdzieści, dajmy na, na pewno czterdzieści, czterdzieści miliardów złotych, jeden gigawat. Proponuje się przez do dwa tysiące czterdziestego roku wybudować kilka takich reaktorów atomowych, więc to będzie rząd od stu pięćdziesięciu do dwustu miliardów złotych i też nie obniży kosztów energii elektrycznej w przyszłości, bo koszt innych alternatywnych źródeł wytwarzania energii będzie tańszy. Te środki, które są skierowane właśnie na finansowanie O Z E i elektrowni atomowej, przekierować po części w wzrost wydobycia węgla kamiennego w istniejących polskich kopalniach, po to, że aby odbudować fronty eksploatacyjne i po to, ażeby przynajmniej zrezygnować z importu węgla i naszym węglem zaspokoić polskie, polską energetykę zawodową, czyli kopalnie, czyli elektrownie generujące prąd i ciepło z, z węgla.
Ja też.
Następna sprawa, ponieważ cały rząd od dwudziestu lat mówi o czystych technologiach węglowych, mówi o innowacjach, powstało nawet, jest Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, gdzie one de-, desygnuje gdzieś za kilka ostatnich lat około osiem miliardów złotych, nie ma żadnych pozytywnych efektów prac badawczych, ponieważ podziemne zgazowanie węgla ma potężny potencjał do ge-, do generowania w przyszłości, e, e, dodatnich przepływów finansowych, więc trzeba, e, z tych środków zamiast na O Z E przekierować je na sfinansowanie prac badawczo-rozwojowych oraz budowy instalacji demonstracyjnej do produkcji wodoru i innych gazów syntezowych. Proszę Państwa, dzisiaj jest dyskusja. Jeśli my nie wybudujemy w polskich warunkach, bo jedni są za zgazowaniem, drudzy są przeciwko, ponieważ podziemne zgazowanie węgla, jakbyście Państwo poczytali wszystkie raporty światowe, czy to Chin, Australii, Kanady, to są te wiodące kraje, które wdrażają tą technologię już do komercjalizacji. My musimy w polskich warunkach również wybudować taką instalację, żebyśmy zakończyli rozmowę. Albo kontynuujemy to I komercjalizujemy na dużą skalę podziemną, podziemne zgazowanie węgla, albo od tego odchodzimy i idziemy w inne alternatywne <clears throat> źródło energii. Tak samo, proszę Państwa, o wielkim potencjale są zasoby w Przesmyku Suwalskim. Tam jest szczególnie takie złoże Tajno, bo tam jest, cztery są złoża, ale złoże Tajno, które jest bardzo skoncentrowane, bo ono jest o średnicy trzysta metrów i głębokości około sześćset metrów. Czyli one ma w takiej wąskiej objętości, ma potężne ilości pierwiastków ziem rzadkich. I my musimy sfinansować to przynajmniej przy dzisiejszych technologiach, powinniśmy wyasygnować pieniądze, ile by kosztowała na przykład wydobycie tego, tych pierwiastków ziem rzadkich. Tam jest kilkadziesiąt tysięcy najcenniejszych pierwiastków ziem rzadkich. Więc tam to można wydobywać albo tradycyjnymi metodami, bo, bo to złoże jest do sześciuset metrów, czyli od powierzchni można go wydobywać do sześciuset metrów, albo e, poprzez tak zwane bioługowanie. No, nie będę tu dzisiaj, dzisiaj tłumaczył, ale jest możliwość e, powiercenia tego na obszarze trzystu metrów, na, na kole o promieniu trzysta metrów, czyli o średnicy sto pięćdziesiąt, można zrobić całą siatkę otworów do sześciuset metrów. W te otwory wprowadzić tak zwane bakterie. Te bakterie powodują rozkład metali pierwiastków ziem rzadkich do roztworu, do jonów roztworów. Ten roztwór z dołu można zrobić pompowanie na powierzchnię i w procesie elektrolizy później odzyskać te cenne surowce. Więc to jest następna bardzo innowacyjna metoda, która może przynieść duże zyski. Proszę Państwa, my dzisiaj mamy udokumentowane nasze złoża naturalne tak dobrze, że my wiemy, że tam są. To są tak zwane złoża operatywne, ale tylko do tysiąca dwustu metrów. A my mniej więcej w dziesięciu procentach wiemy, że na głębokości trzy, cztery, pięć tysięcy metrów jest, są, jest tych złóż dwadzieścia czy dziesięć razy więcej, bo to są tak zwane, to są analizy już poprzez ekstrapolację, to robili wiele geologów. Ale my musimy, nie możemy sobie tego odpuścić, bo my musimy teraz dowiedzieć się, czy tam jest ich dziesięć procent, czy tam jest ich trzydzieści procent. Więc my musimy zintensyfikować prace badawczo-rozwojowe poprzez rozwiercanie całej struktury geologicznej kraju, żeby się dowiedzieć, ile my mamy tych zasobów do pięć, do pięciu kilometrów. Bo proszę Państwa, dotychczas te górnictwo zawodowe, e, tradycyjne to jest albo technologia wydobycia odkrywkowego, czyli jeśli złoże zalega w dużych ilościach do głębokości trzysta metrów, To opłaca się zebrać ten cały nadkład, wykopać taką dziurę i dopiero wtedy to, to wydobywać. To jest tak zwane górnictwo odkrywkowe, to jest węgla kamiennego.
Brunatnego, brunatnego.
Brunatnego, tak. A druga technologia to jest górnictwo głębinowe, czyli jeśli, jeśli jakiś, tak jak węgiel, zalega do tysiąca dwustu metrów, to można zrobić szyby i tam całą infrastrukturę podziemną, tak samo K G H M i polskie górnictwo wydobywa metodą głębinową. Ale one już i te zasoby, które mamy do tysiąca dwustu metrów, można tą, tą metodą wydobyć. Ale proszę Państwa, cóż z tego, że my mamy na przykład potężne ilości, dziesięć razy większe węgla na głębokości poniżej tych, co wydobywają polskie kopalnie, mamy ich dziesięć razy więcej. To my ich mamy zostawić, więc, więc trzeba dobrze je udokumentować, czyli rozwiercić gęstniejszą siatką otworów, żeby dokładnie poznać, w jakich warunkach one zalegają, ile tego jest, czy są pod jakim nachyleniem, ile tam jest zapopielenia, jaka jest wartość opałowa, czy są uskoki, czy są przerosty i tak dalej. To to trzeba wszystko wiedzieć, żeby w przyszłości podjąć decyzję inwestycyjną, czy się opłaca te nasze zasoby wydobywać. Tak samo, proszę Państwa, jest technologia Carbon Capture and Storage, to jest wychwytywanie dwutlenku węgla, transportowanie go do miejsca, gdzie ma być składowane pod ziemią. Proszę Państwa, nie dlatego, że, bo myśmy to dzisiaj udowodnili, nie będziemy wychwytywać go po to, żeby on nie ulatniał się do atmosfery, bo to jest gaz cieplarniany, bo to nie jest powód, tylko po to, że C O dwa jest bardzo cennym y, y, związkiem y, chemicznym w postaci gazu, które przy poddaniu y, procesowi metanizacji, czyli razem z parą w obecności katalizatora, można nam z niego wytworzyć potężne ilości znowu metanu, który będzie znowu ten, czyli to jest cenny surowiec, nie opłaca się go marnować w atmosferze, tylko jeśli są takie możliwości, to a pod ziemią mamy olbrzymie pustki po wydobyciu ropy naftowej, po wydobyciu gazu i ten gaz, który wyszedł z dołu, on z powrotem, on jest najbezpiecz-, najbezpieczniejszy pod względem ekologicznym, jak on znowu wróci tam, skąd, skąd przyszedł. Więc trzeba tą technologię rozwijać. Następna, <clears throat> następna, proszę Państwa, my mamy profesor Jędrysek na początku, jak został głównym geologiem kraju, to nawet mówił, bo to mówiły firmy zagraniczne, że my w polskich łupkach mamy około osiem bilionów metrów sześciennych
Tak,
gazu łupkowego. Pan e, Jędrysek, będąc u źródła informacji, bo on to był głównym geologiem kraju, powiedział, że na pewno ich mamy dwa biliony metrów sześciennych. Dwa biliony. Więc trzeba, proszę Państwa, e, doskonalić metodę wydobycia e, gazu z tych łupków. To jest tak zwane e, no,
Szczelinowanie?
szczelinowanie i tak dalej, i tak dalej. Te, te, te wszystkie czy, czy ekolodzy, którzy mówią, że to jest niebezpieczna metoda, to proszę Państwa, ona była niebezpieczną dwadzieścia lat temu. Dzisiaj nikt nie dopuści jakiegoś inwestora czy jakąś technologię, do, e, która może oddziaływać negatywnie na środowisko. Nikt tego nie dopuści, e, bo najpierw trzeba zrobić operat środowiskowy. Całe urzędy sprawdzają, czy ta technologia użyta e, przy takim poziomie postępu cywilizacyjnego, czy ona w jakiś sposób przeszkodzi środowisku. Nie. Więc my mamy to doskonalić. Ale dlaczego jeszcze więcej? Proszę Państwa, bo tego już, tego już dzisiaj oficjalnie minister klimatu ani główny geolog kraju nie mówi. W tych łupkach, one są czterdziestometrowe nawet pokłady, które są na jednej trzeciej powierzchni kraju. My tego mamy, to jest potęga. Ale proszę Państwa, one zalegają w tak zwanym spągowcu e, czerwonym i spągowcu czarnym. I stwierdzono, że w tych spągowcach oprócz gazu jest również pierwiastki ziem rzadkich. Więc przy, przy okazji, jak my, jak my byśmy wybudowali tą infrastrukturę do wydobycia, czyli te e, e, otwór in, in, iniekcyjny i tak dalej, to rozszczelinowali ten cały pokład, to my po wydobyciu e, tego gazu już mamy gotową strukturę do wydobycia poprzez biołgowanie, e, poprzez biołgowanie tego, e, tego gazu. Ja wam powiem, że te zachodnie koncerny, one wszyscy o tym wiedzą. Oni na razie tego nie uruchamiają, oni czekają, aż przejmą całą kontrolę. Zobaczycie, co się zacznie dziać najdalej za pięć lat. E, bo to już jest cała ta przygodówka. Oni żądają od nas, dlaczego oni to wyczekują? Raz, że ponieważ jeszcze nie przejęli wszystkich koncesji, więc oni nie mogą ujawniać, jaka wartość jest tych koncesji, bo gdyby się polskie społeczeństwo dowiedziało, że one dzisiaj zastosuje na przykład podziemne zgazowanie węgla i to ma taki efekt, to jest taki, e, takie zyski, to automatycznie, nie mając jeszcze przejętych koncesji, e, byłby opór społeczny, e, który byłby, kładł, kładłby nacisk na rząd, bo pod rząd pod wpływem presji społecznej i e, obawy, że, że może No, zostać ukarany za to, oni tego nie robią. Więc to jest taka, to jest tak wyrafinowana gra kapitału zagranicznego, więc a chcę wam powiedzieć, że ja może tego nie dożyję, ale pani i tak dalej, zobaczycie, jaki będzie boom, jakbyście przeczytali, bo ja czytam wszystkie nowe te rozwiązania w Chinach, w Australii, Kanadzie. Ja znam angielski na tyle, że śledzę to na bieżąco, te wszystkie, te wszystkie postępy i od tego nie ma, od, nie ma odejścia. Tak samo jest następna technologia, o biogazowaniu mówiłem, tak?
Tak.
Czy,
Ale o wodorze może parę słów więcej. Parę słów więcej.
teraz, no ale tu właśnie podziemne zgazowanie węgla to jest, to jest największe źródło.
To daje wodór.
Dzisiaj, co mówi polski rząd, że on opracował strategię wodorową i ten wodór będzie pozyskiwał z tak zwany zielony wodór. On go będzie pozyskiwał z tego O Z E, czyli dużo gigawatów robi się tych farm wiatrowych i ten, i mówią, że jeśli będzie duże napowietrzenie i nasłonecznienie i duża wietrzność, to oni w tym momencie, ponieważ ta energia elektryczna już wytworzona e, nie może zostać użyta, bo nie ma popytu przez polskie firmy, przez gospodarstwa, to nie ma popytu na to, więc ona może być skierowana do tak zwanych elektrolizerów, czyli elektrolizy wody i z tej elektrolizy wody uzyskuje się e, ten wodór. Tylko proszę Państwa, ten wodór według dzisiejszych obliczeń jest trzy razy e, droższy, co najmniej trzy razy droższy. Się, się sugeruje, że on jest na poziomie, żeby uzyskać jeden kilogram, jeden kilogram wodoru, to trzeba na to wydać poprzez tą elektrolizę i poprzez te elektrolizery około pięć euro za, za jeden kilogram. A przy, prognozuje się przy podziemnym zgazowaniu na poziomie półtora, półtora euro. Teraz, jeśli chodzi teraz o wodór, skoro my go już potrafimy, żeby ta instalacja wyszła podziemna, to teraz trzeba zbudować sieć rurociągów do transportu wodoru, bo wodór jest bardzo rzadkim gazem i jego trzeba albo sprężyć, bo no proszę pana, za, proszę pana, tlenek węgla grozi wybuchem, metan grozi wybuchem, wodór grozi wybuchem i tak dalej.
Czy, czy nie grozi wybuchem? No, grozi.
To wie pan, my nie możemy tutaj, benzyna grozi jakimś zapaleniem, pył węglowy grozi wybuchem i tak dalej, także nie możemy tutaj, my musimy tylko wiedzieć, że on grozi wybuchem i trzeba tak zaprojektować technologię i tak ją zabezpieczyć i tak dalej, nie?
Transport.
No więc tutaj, jeśli tak, to teraz druga sprawa, czyli rozwój rurociągów, to są specjalnie projektowane rurociągi z odpowiednimi mieszankami gazu ziemnego, żeby je można było transportować. Następnie, żeby to transportować, to trzeba jeszcze, żeby go upłynniać, bo najlepiej to jest go upłynnić, trzeba budować tak zwane cysterny kriogeniczne. Cysterny kriogeniczne to są takie, które mają bardzo niską temperaturę, Utrzymują, bo tylko wodór w niskiej temperaturze może być ciekły. Jak jest wyższa temperatura, czyli one są tak odporne. Dwa. Najlepiej wytwarzać jest wodór, znaczy najlepiej wytwarzać jest energię elektryczną poprzez nie generatory prądu, czyli te tradycyjne parowe czy turbinowe i poprzez spalanie węgla, tylko poprzez spalanie wodoru w ogniwach paliwowych. Ogniwo paliwowe to jest takie urządzenie, że jest na anodzie, katodzie, tam w środku jest katalizator i tak dalej. Jak mu podajesz na jedną, na anodę wodór, a na katodę mu podajesz tlen, w obecności katalizatora wytwarza się prąd elektryczny. I dzisiaj jest dyskusja o elektro-, elektromobilności. I elektromobilności, czyli zasilania samochodów osobowych, ciężarowych i tak dalej, bo on ma być, jeśli ma być o, o transport, to nie tylko transport, samochody osobowe, ciężarowe, autobusy, kolej, statki, samoloty, ma być wszystko oparte na wodorze.
Czysty, czysty transport.
Więc najlepiej ten wodór, jeśli chodzi o samochód, o samochód osobowy, to albo ja wkładam w samochód osobowy bak z wodorem, tak jak tak to się robi, czy z, z benzyną, czy, czy z gazem ziemnym, bo są na propan tego, ale mogę też również dać do samochodu małą taką, te ogniwo paliwowe, jest ogniwo paliwowe i oprócz tego jest zbiornik. I ten zbiornik zasila wodorem i tlenem i to jest, ten ogniwo jest małą elektrownią i, ta, i ta, ten prąd wytworzony jest, na, napędza silnik elektryczny, tak? Bo drugie rozwiązanie jest budować baterie elektryczne, duże baterie, czyli zwykłe baterie, one są naładowane, one ważą, proszę Państwa, czterysta kilogramów, mają potężne rozmiary, także jakbyś, jakbyś włożyli taką, żeby przejechać pięćset kilometrów, to trzeba tam włożyć baterię elektryczną, e, akumulator, znaczy akumulatory o wadze czterysta kilogramów i o potężnej objętości, więc one nie mają szans na zwyciężenie konkurencyjne z e, samochodami, z ogniwami wodorowymi napędzanymi e, e, wodorem. Dlatego trzeba w Polsce rozwinąć nowy przemysł związany z ogniwami wodorowymi i tymi małymi e, do samochodów osobowych, i tymi większymi do, do ciężarowych i do, czyli wieloskalowość. Tak samo wszystkie pociągi dzisiaj są napędzane prądem, a w przyszłości będą napędzane bezpośrednio z lokomotywy wodorem, albo z tego wodoru w ogniwie paliwowym wytworzy się prąd i ten prąd pójdzie do sieci i tak dalej. Tak samo samoloty dzisiaj są napędzane specjalnym paliwem ropopochodnym, a one może być w przyszłości To, to, to nie są moje jakby przemyślenia, tylko to jest cały, bo to ja nie prowadzę tych badań, tylko tak świat idzie w tym kierunku i świat to cały czas e, robi. Tak samo teraz można, można wybudować takie ogniwo parowe, zamiast małą elektrownię czy elektrociepłownię, można wybudować ogniwo parowe, które da na rynek na przykład dziesięć megawatów w roce, bo tutaj nikt już nie będzie budował tych wieloskalowych elektrowni półtora tysiąca megawatów i tak dalej, i tak dalej. Także jeszcze tutaj e, następna sprawa, proszę Państwa, my mamy taką strukturę geologiczną na dole, że mamy potężne pokłady soli. Mało który kraj ma takie potężne pokłady soli, soli kamiennej, soli potasowej, soli magnezowej na całej Polsce. To są bardzo grube pokłady, nawet czasami sto metrów. I jeśli, jeśli w takiej strukturze geologicznej, w tym pokładzie soli, e, rozpuści się w jakiejś przestrzeni sól, bo się wprowadzi e, gorącą wodę, potem się tą wodę, ta sól się rozpuści, tą wodę się wypompuje, powstaje pustka. To ta pustka jest najlepszym magazynem do magazynowania czy to paliw płynnych, czy to paliw, bo sól nie reaguje chemicznie z, z tym, nawet i, do, i wodorów. Czyli my poprzez bezzbiornikowe podziemne magazyny energii możemy nagromadzić przepotężne ilości energii. Magazyn. Dzisiaj, żeby, żeby robić magazyn na powierzchni, no to trzeba wybudować jakiś tam zbiornik i tak dalej. A my mamy naturalne te zbiorniki tam pod ziemią. One raz, że są bezpieczne pod względem zagrożeń militarnych, bo przecież jak one są pięćset metrów pod ziemią, to tam jakaś bombka ich nie zniszczy, a tutaj yy, i tak dalej. Więc to jest następna potężna i rząd o tym wie, to nie myślcie, że ja o tym wiem, rząd o tym wszystkim wie, nie? Yy, jeszcze tylko jeszcze...
Wszystkie rządy wiedziały.
Tak, tak, no wszyscy, to nie jest, to nie jest jakaś tajemna wiedza e, moja, bo e, ja tylko obserwuję sam, co się dzieje na świecie, a w tym rządzie, jest, w ministerstwie pracuje po sto ludzi, młodych ludzi, każdy to obserwuje.
Doradców mają, specjalistów mają.
No, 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 no to więc to jest, e, a poza tym im doradzają jeszcze
Z północy, południa,
No,
i tak dalej, no.
wschodu i zachodu.
zagraniczni, zagraniczni jeszcze.
No proszę Państwa, ja to proponuję, że jeśli mamy jakieś, e, jeśli, jeśli dzisiaj rząd wydaje miliardy złotych w błoto, to ja proponuję, proszę wydawać e, najpierw ograniczone, bardzo ograniczonej ilości.